Witam. Dzień dobry. Więc mamy teoretycznie przyjemną linię. Ciastka wezmę. Tu armor, armor.
Scena.
No, no. Czemu muza nie leci? Gram pod drużynę, zobaczymy, czy odda. Ja będę kurwa ten, co będzie dzierżył krzyż drużyny. Czyli robię za engage, za ceceki, za frontline. Mam nadzieję, że tego nie spierdolą chłopaki. Nie nafidujcie i damy radę w teamfightach. W maksujemy. Gdzie masz głowę? Gdzie jest szyja? No Malphite w sumie nie ma szyi. W sumie tak sobie myślę, przez to, że Aatrox na pasywce ma magic damage i na W ma magic damage, to on wcale tak źle nie stoi na Malphite'a, który stakuje armor. Bo mu to zmienili w ostatnim patchu. No i tak, dwa Q nie trafił i tak mnie prawie najebał, nie? Witam. Do tego nie ma many i zaraz się wyleczy. No to nie wiem. Ciężka linia, naprawdę, no ciężko. Teraz już praktycznie nie da się lane'ować na to. Szkoda, że no, na dżunglę do tyłu, bo na ganku oczywiście nie byłoby trudno go zabić. I nadal jest opcja, nadal jest opcja, nadal jest kurwa opcja. Że on tu nie przyjdzie, to się wkurwie. Nie wierzę. Mógł z tą erką poczekać, nie? Mógł z tą erką poczekać. Teraz druga rzecz. Ja już widzę, że on jest nobaskiem, bo po ganku nie przepuszował mi linii, tylko sobie poszedł w piździec. I teraz gdyby Aatrox chciał, to by to zastopował ten push. No i jest i to zrobi. Także właśnie o tym mówiłem, nie? No dobra, dobre W weszło tutaj. Nie zastopuję tego jednak. Za dużo minionów jest chyba. Brakuje jakiegoś cececzka jednego. Ja cofam, bo to już nie ma sensu gonić, trzeba zrecallować. Aatrox tam topa bierze, nie? No, tak, zgadza się jajko, zgadza się. No ale ja mówiłem, no, Nocturne jest nobaskiem, autofil, mówiłem? Nie wiedziałem tego przed kliknięciem, przed sprawdzeniem, nie wiedziałem tego, ale od razu to widać. I no kurwa, dlatego nie widzę przyszłości w tej grze za bardzo. Będzie nam bardzo ciężko ugrać. Przynajmniej Smite tam ugrał jakimś sposobem dziwnym. Zroamujemy, my musimy roamować, nie zostaje nam za bardzo nic innego. Na Dianę, o, znaczy na Syndrę wejdziemy tutaj. I tak się ugrywa gierki, tak się Malphite'em robi gry. Q na pierwszy level na creepy. Czekaj, nie rozumiem Q na pierwszym level na creepy, o co chodzi?
Ładnie! No i wracamy! Powtórka z poprzedniej gry, pamiętacie to na kledzie? Przynajmniej dwie gry temu. Flash, musiał być flash, musiał być flash. Bo zabrakło nam troszkę obrażeń. I jeszcze demolish. O tak, dawaj goldzika. Jeden plate. Może jeszcze jeden? Czy ma TPK? Kurwa, ma TPK. Thornmaila zrobię pierwszego. Mi się wydaje, że w porządku. Ta erka niepotrzebna, ale dobra, nieważne. Ten Herald taki z dupeczki troszkę. Ale dobra, może nie jednak. Trochę many mam, trochę many mam. Tylko, no właśnie, właśnie, tylko trochę. To jest właśnie mój Nocturne, przepiękny, wspaniały człowiek. Gdzie ona się też wypierdoli, check this. Ona nawet nie wie, albo wie, nie, ona to wie raczej. Teraz Q i martwa. O, dostała shield od Senny, tylko to nic nie zmienia. I teraz mi powiedzcie, na jaką kurwę wchodzi w walkę z Aatroxem, z którym nie może wygrać, dostaje R-kę Senny i musi dać flesza do tyłu. Nie wiem, nie wiem. To są właśnie pytania bez odpowiedzi, nie? Pytania bez odpowiedzi. Może myślał, że wygra? Dostał R-kę od Senny i nie wygrał. A to mocno się przeliczył, wiesz? No, mocna pomyłka w obliczeniach wystąpiła. No okej, no wiadomo, no wiadomo, nikt jest kurwa idealny, ale no nie wiem, bez przesady. Kurwa, no to i chłop przesadził. Zdecydowanie przesadził. No jakbym wbiegł pod tower, a i typowi kurwa podaje 500 HP zostaje i bym stwierdził, o no jednak przeliczyłem się o 500 obrażeń na szóstym levelu. Myślałem, że moja RK wykurwi za 1000, no nie wyjebała. No nic, no wiadomo, nie ma co marudzić. Jedni i drudzy popełniają błędy. No teraz widzicie, teraz my se tu pozabijaliśmy. Ale to są takie, wiecie co, rzeczy, które bardzo dużo zmieniają. I tutaj też to, co się nam idzie stało. O, i teraz ja sobie idę Syndrę upolować. Check this. Syndra jest moja. A, nie, jednak nie, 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 jednak nie, jednak żartowałem. Idę na górę. Wizję tam mieli w krzaku. Tego nie wyszło. O kurwa, flash tu się wyjebał, dobra, nice. Dobra, to jest to dużo daje. Mogłaby wziąć wieżę za jak gdybym tu nie tepnął. Naprawdę by mogła.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Dziękuję, Okteni, cześć! Taki subskrybent to skarb, dziękuję bardzo. Co u ciebie, Okteni? Merkurki chyba zmontuję, bo dużo stunów mają, a nie mam Tenacity. Nie chciałem na linii robić Tenacity, bo useless. Ale już teraz w teamfightach się przyda. Fajnie to wygląda, że naboje podnosi, nie? O kurwa. O mago, wow, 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 nice. Zobaczcie, Thornmail lepiej puszuje mnie niż Sunfire. Ja nie wiem, po co ludzie kupują Thornmail, Sunfire. Useless item. Zawsze Thornmail jest lepszy. Jak przeciwnik jeszcze używa healingu, jak Aatrox. Powolutku jak to na wsi, bo ty na wsi żyjesz. A mieszkałeś kiedyś w mieście trochę, Okteni? Czy całe życie na wiosce? Kurwa. Dobra. Ja mogę się solować z nim. Mamy go. Trochę tam prezencik, no ładny prezencik tam dał. Ja idę do przodu, kurwa, tankuję ryjem, bo nie mam merki, to już tylko tankowania ryjem jestem. Ja żyję! O kurwa, Jacksho! Nie uleczyło. Mam TP, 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 mam TP. Kurwa! Tepuję! I tankuję. Nie. Nie, już, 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 już! Już, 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 już. Jest spoko, jest fajnie, chłopaki. Mamy barona? Za jednego killa? Ale się wjebał! Ale się wjebał na bułę i łokieć. Ta zyrka chyba też chce się wyjebać. Mogę jej pomóc. BUM! O kurwa. Dobra. Cofnę. Abyssal Mask teraz może, co? Magic Pen będzie dodatkowy. Myślę, że okej. Dużo resistów mam. No ale jak już mam ten Thornmail na armor, to w sumie za bardzo więcej nie potrzebuję. Bycie master właśnie nie, jednej gry brakowało, później dwóch, później jednej, później znowu dwóch. No i tak na razie się buja. Może teraz wygram, to będzie brakowało... Czekaj, brakuje teraz trzech czy dwóch? Nie jestem pewien. Może teraz brakuje dwóch? Albo trzech. Musimy policzyć. Nie pamiętam już. Chłopaki, jeszcze nie ma merki.
BOOM! Kurwa! No nie wiem. Useless jesteśmy jacyś trochę. Gdzie jest Diana? Martwa. To nie gram turnieju tuta, bo nie jestem pro playerem. Ostatnio grałem na tym turnieju xayoo, gdzie byłem najsłabszym ogniwem turnieju, to szczerze powiem ci, nie czułem się z tym komfortowo. Więc pewnie tam też nie czułbym się komfortowo. Dlatego no, to nawet dobrze, że nie gram. Robię jakiś turniej spoceńców, to niech biorą spoceńców.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
To kiedy trening, żeby być pro?
Za późno, żeby być pro. Król Sesa. Wiesz, czego nie ma? Ja ci powiem, czego nie ma. Zapału. No dobra, wiecie, no może Kubon z Overem mają tam Mastera Grandmastera, ale kto ma sylwetkę greckiego boga? Wiesz, ja w innych dziedzinach życia nadrabiam, nie? Nie można mieć wszystkiego. Ja wolę się skupić na trochę innych rzeczach niż na tym komputerze. No nie ty, <laughs> Kubon. I to jest to po prostu. Nie chce mi się siedzieć tyle godzin na streamie, oglądać replay, analizować gry, tak jak papusiak 10 godzin jakiegoś kurwa OTP Barda ogląda, żeby tylko bardzikiem trochę lepiej zagrać. Mi się już nie chce. To już wolałbym pójść naprawdę w content kurwa IRL, robić jakieś inne rzeczy niż tylko napierdalać tę ligę. Wiem, że to dziwnie brzmi, bo ja napierdalam ciągle w ligę, ale gdybym miał tryhardować ligę, albo wybrać zmianę contentu, to bym chyba wybrał zmianę contentu. O kurwa. Ale ich wyjebali. Ty, ja jestem w szoku. My idziemy po grę. Nie, chyba nie zdążymy, czy zdążymy? Nie, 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 nie. Nudzi się liga? Nie, nie o to chodzi, że mi się nudzi liga. Po prostu, żeby osiągnąć w tej grze więcej, musiałbym w nią więcej włożyć. No tak, wiesz, sportowiec, który chciałby być lepszym sportowcem, no to jeżeli trenuje, załóżmy, tyle co każdy, to będzie jak każdy. Trochę, nie? Musiałby trenować ciężej, czyli ja, żeby być lepszym graczem, musiałbym grać więcej i musiałbym grać prawdopodobnie więcej na większym skupieniu. I się, nie wiem, na przykład po streamie jeszcze siedzieć, oglądać na przykład jak tam ktoś gra, analizować jego grę, zobaczyć jak rozgrywa jakiś tam konkretny matchup. Takie rzeczy, takie rzeczy. Będę w tym samym miejscu, dlatego że gry, które gram na streamie, nie dają mi jakiegoś większego progresu. Dają tylko trochę progresu. A inaczej, mógłbym z tych gier więcej wyciągnąć, gdybym się bardziej przykładał, starał i skupiał na grze. Oczywiście, ale nie o to chodzi w streamingu.
Ja już trochę w tej, wiesz, ja już trochę w komputerze osiągnąłem. Nie mam też już takiego też super parcia. Mniej więcej wiem, jak wygląda e-sport, jak bycie prograczem. Wiadomo, mogę być pro streamerem, jak, nie wiem, Over czy Kubon, gdzie tam czasem się mogą otrzeć o jakiś e-sport. Ale nawet widzisz, że i oni nie grają w żadnych drużynach, ani nie ma za dużo inicjatyw takich pro e-sportowych dla streamerów, nie? Nie ma tego za dużo. Chcieliśmy zrobić drużynę w Ultraligę, to nam zablokowali streamowanie. Więc no, tak to się klaruje, nie? Nie ma do końca, wydaje mi się, warunków dla streamerów, żeby mi się chciało tryhardować. A wywalili. A to wiesz, to też, to tam priorytety się zmieniły. Ja to rozumiem. O kurwa, odjebałem. Ej, dobra, baron. Weźmy barona! Dobra, ja tepnę. End, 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 dobra, w sumie racja. 1800 HP wydrainowałem. Ta moja RK w Syndrze była dość słaba tutaj. No. Jack się wydaje strasznie useless. Jak'Sho to dwa razy mnie uratowało w tych teamfightach tutaj. Więc pytanie, czy jest bardzo useless. Jak'Sho w teamfightie jest najsilniejszym itemem na Malphite'a. Najsilniejszym. Rozumiesz? Nie ma lepszego przedmiotu. Te Event Shroudy, Gauntlety to daleko w tyle są w teamfightach. Bo nie dość, że ono daje ci dużo armora i resista, to jeszcze po prostu nagle cię leczy za jakąś wartość typu 300-400 HP. To nie jest mało przecież. A przeciwnikom zabiera. Więc zobacz jak... Nawet więcej niż 300-400. Więcej, nawet więcej.